Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj nie będzie żadnego testu, niestety, nie zdążyłem go przygotować, ale y, powiem Wam, co się będzie działo w najbliższych dniach, tygodniach, a wierzcie mi, będzie ciekawie. Będzie dzisiaj żadnego testu zasilacza, niestety nie zdążyłem, ale chciałem Wam powiedzieć, co będzie się działo u mnie na kanale w najbliższych dniach i tygodniach, a będzie się sporo działo. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że przyszedł do mnie taki telefon, Ulefone, Ulefone Armor dziewięć, pancerna bestia, ale najważniejsze jest to, że ma kamerę termowizyjną FLIR. E, także będę chciał sprawdzić ją w zastosowaniach moich testów zasilaczy. E, przykład widzicie już za mną na monitorze, krótki filmik, który to obrazuje. Słuchajcie, myślę, że to jest bardzo fajny pomysł i chciałbym właśnie rozszerzyć te testy o kamerę termowizyjną nie tylko na moim kanale, ale również w procedurze testowej na I T Hardware. Na pewno nam to dużo więcej powie w kontekście jakości zasilacza, tego jak się rozchodzą temperaturę i czy na przykład jakiś element jeden się nie przegrzewa, bo na przykład jest za słaby tranzystor bądź coś innego. Także słuchajcie, temat jest ciekawy. Jeżeli macie jakieś pomysły na zastosowanie kamery termowizyjnej i jakie inne tematy byście chcieli, żebym sprawdził kamerą termowizyjną, to oczywiście piszcie w komentarzach. Od razu nadmienię, że sprawdzałem sobie ostatnio podłogówkę i okazuje się, że północna pętla mojej podłogówki na przedpokoju jest zapowietrzona. No cóż, ja zrobię teraz, ale zima się kończy, także to nie jest problem. Kolejny temat. Co będę miał w przyszłych tygodniach na testach? Przede wszystkim ten Seasonic A dwanaście siedemset, dwieście trzydzieści woltów E U, jest certyfikat osiemdziesiąt plus, do tego siedemset watów czystej mocy, będzie ciekawie. Kolejne dwa zasilacze do mnie wjadą, ale są to zasilacze premierowe, więc nie mogę za bardzo o nich nic wspominać jeszcze, bo przynajmniej obowiązuje mnie N D A. Jeden będzie dziewiątego marca premiera, drugiego będzie premiera trzydziestego marca. Także pamiętaj o dzwoneczku, żeby Wam te zasilacze nie uciekły. Testy będą na I T Hardware na moim kanale, także będziecie mogli i poczytać, i obejrzeć. Mam jeszcze jeden zasilacz, który może okazać się, że tak powiem, perełką opłacalności na naszym rynku, ale nie chcę jeszcze wspominać, co to jest za sprzęcior. Na razie go badam. W zasadzie ten filmik to jest właśnie z tego zasilacza. Także też czekajcie, będzie ciekawie. Słuchajcie, no tyle przy niedzieli. Jeszcze raz przypominam o łapce, o dzwoneczku i o subiku. No i czekam na Wasze komentarze dotyczące kamery termowizyjnej. Na razie.